Salone Nautico Venezia, czyli pierwsze w tym sezonie targi jachtów motorowych we Włoszech, w Wenecji właśnie. Mamy czerwiec, rok 2021 i w zasadzie już za chwilę ten oto jacht, na którym stoimy, czyli Ferretti Yachts 500 o długości 15,3 metra i szerokości 4,3 metra zagości u nas w Chorwacji, w naszej bazie czarterowej w Marinie Frapa w Rogoznicy. Zapraszam na pokład. Znajdujemy się w kokpicie Ferretti Yachts 500. Przestrzeń bardzo przemyślana, szczególnie jeżeli chodzi o klientów czarterowych, ale nie tylko, bo w zasadzie właściciel jachtu zoptymalizował ten jacht pod siebie. Ja mam ponad 2 metry wzrostu. Jak widzimy, dwumetrowa osoba mieści się tutaj dosyć komfortowo. Jeżeli chodzi o użyteczność tego jachtu, to warto skupić się przede wszystkim na tej oto sofie, która po pierwsze pełni rolę sofy do siedzenia, po drugie, po opuszczeniu stołu, który jest na nodze teleskopowej, pełni rolę dużego sunpadu, po prostu materaca do odpoczynku, a po trzecie skrywa w sobie coś ciekawego. Mianowicie pod tą poduszką mamy wejście do kabiny kapitana. To znaczy, jacht posiada 3 kabiny, posiada również dodatkowe miejsce do spania dla dwóch osób, które za chwilkę zaprezentuję, ale posiada również odseparowaną od całego jachtu, w zasadzie od przestrzeni użytkowej jachtu, kabinę dla kapitana wraz z małą toaletą. Jeżeli chodzi o czarter i klientów, którzy decydują się na czartery z kapitanem, to znaczy takich, którzy nie posiadają uprawnień, bądź uprawnienia posiadają, natomiast chcieliby mieć poza kapitanem, bo współpracujemy głównie z chorwackimi, lokalnymi kapitanami, którzy są, można powiedzieć, prywatnymi, takimi personalnymi przewodnikami. Po prostu można korzystać z tego jachtu, pływając w bezpiecznych rękach, co mogliście Państwo zauważyć na przykład na filmie pana Roberta Makłowicza, który właśnie z jednym z naszych kapitanów pływał. Bardzo komfortowo, 8 osób plus 1 kapitan. Co więcej, w kokpicie znajduje się również kostkarka do lodu. I co ciekawe, jeżeli chodzi o jachty motorowe tego typu, mamy tutaj elektroniczne kabestany ułatwiające cumowanie. To znaczy, nie musimy poświęcać dużo energii i wysiłku na to, żeby przyciągnąć linę, jeżeli chodzi o mooring do pomostu. Możemy skorzystać ze wspomaganego elektronicznie tymi oto przyciskami kabestanu. I co równie ważne, te kabestany i liny mooringowe przykrywamy w ten oto sposób.
Co daje nam bardzo estetyczną powierzchnię i w zasadzie powierzchnię użytkową, bo chociażby można sobie tutaj w słoneczny dzień usiąść i wypić drinka. Znajdujemy się na pokładzie głównym jachtu, w zasadzie w kuchni. I tutaj nie boję się tego słowa, w kuchni, a nie w aneksie kuchennym. Kuchnia wyposażona w pełni, to znaczy płyta indukcyjna z 4 palnikami, okap sprytnie schowany w szafkę, oczywiście wszystkie szafki na naczynia, kieliszki, sztućce itd., itd. Mikrofalówka, zmywarka, zamrażarka i lodówka. Też bardzo sprytnie ulokowane. No dodatkowo mamy mnóstwo schowków, o których już wspominałem. Między innymi schowek tutaj. Co równie ważne, mamy tutaj kuchnię, która może być otwarta. To znaczy, jest tutaj szyba, która na teleskopowej rączce unosi się do góry, nie ingerując tutaj w przestrzeń, a w zasadzie otwierając nam jacht, integrując kokpit z pokładem głównym. To znaczy, tworzy nam to bardzo fajną strefę, czy jadalną, czy do wypoczynku, po prostu strefę użytkową. Przechodząc dalej, mamy telewizor, który jest elektronicznie wysuwany. To jest telewizor, jeżeli się nie mylę, 36-calowy. Mamy kanapę dwuosobową i najważniejsze miejsce, tak naprawdę serce tego jachtu, to znaczy kanapę w kształcie litery C z teleskopowo opuszczanym stolikiem. Co prawda ten egzemplarz, na którym się znajdujemy, teleskopowej nogi nie posiada, natomiast jacht, który będzie u nas w flocie w Chorwacji, ma teleskopowy stolik. Stolik opuszczany jest do poziomu kanapy. Na rozłożony stolik opuszczony kładziemy duży materac i daje nam to bardzo dużą i bardzo wygodną strefę do spania dla dwóch osób. To znaczy ponad 2 metry długości, no i myślę, że 1,60 m szerokości. Także naprawdę komfortowe leże dla dwojga. Przemieszczając się dalej, napotykamy sterówkę z indywidualnym, doskonale wyprofilowanym skórzanym siedzeniem dla kapitana. To jest ważne i w zasadzie dosyć istotne, jeżeli chodzi o ten model, ponieważ często na jachtach motorowych gabarytu około 50-47 stóp spotyka się po prostu szeroką kanapę. Tutaj fotel jest wyprofilowany, dopasowany do tak naprawdę dynamicznego pływania, tak bym to nazwał. Wykończona skórą kierownica, Seakeeper, trzy niezależne ekrany Simrad. Ekrany Simrad, na których można dopasować sobie tak naprawdę te ekrany do własnych potrzeb. Na jednym można wyświetlić mapę z GPS-em, na drugim parametry takie jak spalanie, kurs, głębokość, którą mamy w tej chwili pod sobą. I, co bardzo ważne, Joystick wspomagający manewrowanie. W czarterze jest to bardzo istotne, klienci często o to pytają. Tak, nasza Ferretti Yachts 500 posiada joystick ułatwiający manewrowanie, więc możecie być Państwo o to spokojni. Warto również wspomnieć o wielu schowkach, które napotykamy tak naprawdę na całej długości tego jachtu. Schowki mamy tutaj, mamy również schowek na dokumenty po tej stronie. Myślę, że teraz płynnym krokiem możemy zejść do sypialni. I zaczniemy od kabiny VIP-owskiej na dziobie. Kabina dwuosobowa z łóżkiem typu queen size. Oczywiście, co warte wspomnienia, mamy również wyjście awaryjne, które może zostać otwarte i często klienci korzystają z niego nie jako z wyjścia awaryjnego, natomiast z dostępu naturalnego światła. No bo kto by nie chciał napić się kawy, wyskakując w piżamce z łóżka bezpośrednio na sunpad na dziobie. Mamy szafy, mamy bezpośrednie z kabiny, tutaj może pokażemy wejście do toalety. Ja wskażę to z tej strony. A kuku. Tak wygląda toaleta z bezpośrednim dojściem z kabiny VIP-owskiej. Ta toaleta ma dwa wejścia. Jedno, tak jak wspominałem, jest bezpośrednie, drugie jest z poziomu korytarza, ponieważ toaleta ta jest również wskazana dla gości wypoczywających i mieszkających w kabinie gościnnej z łóżkiem piętrowym. Co istotne, ta kabina wcale nie jest taka wąska, jaka może się wydawać. Ja wejdę do środka. Mamy tutaj szerokość, myślę, że około 1,40 m, 1,5 metra. No i łóżko, jedno nad drugim. Niekoniecznie dzieci, mogą tutaj spać również osoby dorosłe. Oczywiście każda z kabin jest klimatyzowana, oczywiście każda z kabin ma oddzielny panel klimatyzacji. No mamy tutaj szafę, tak jak w każdej kabinie. Gniazda ładowania USB, szafki nocne, lampki itd., itd. Przejdźmy teraz do kabiny właścicielskiej, czyli master. Jest to największa kabina, jeżeli chodzi o Ferretti Yachts 500. W zasadzie kabina właścicielska za każdym razem jest tą największą. Wykorzystuje całą szerokość jachtu, czyli ponad 4,3 metra. No jak Państwo widzicie, duże łóżko, około 2 metrów długości, 1,60 m szerokości.
Podwójna, skromna, bo skromna, ale podwójna sofa. Bardzo dużo szafek, ale warto również zwrócić uwagę tutaj na okna, które są bardzo, bardzo duże i bardzo dobrze doświetlają tą kabinę. Mamy oczywiście bulaje, które można otwierać, mamy dostęp do świeżego powietrza. No i mnóstwo, mnóstwo szafek. Z tego Ferretti Yachts słynie, to znaczy schowki i tak naprawdę jachty bardzo praktyczne i takie przystępne, jeżeli chodzi o użytkowanie. No, duża szafa na ciuchy. W tym momencie mamy tutaj kamizelki ratunkowe, które muszą się na jachcie znajdować. No i proszę tylko spojrzeć, jak to wygląda. Warte wspomnienia jest również to, że zarówno ta kabina, jak i kabina VIP-owska, czyli ta dziobowa, mają telewizor na wyposażeniu. Telewizor, który ma około 30 chyba 6 lub 2 cali. No, przed Państwem obszerny sunpad. Miejsce, w którym można wypoczywać, korzystając tak naprawdę, myślę, że to jest ponad 2 metry długości i około 2 metrów szerokości. Więc miejsce, w którym można relaksować się i patrząc przed siebie, prując prędkością 30 paru węzłów, popijając zimne drinki.
Gentili ospiti, vi informiamo che presso la sala convegni Fidelis sta per iniziare il convegno Università Tua di Venezia verso il piano spaziale del mare e per un design nautico pulito e sostenibile.
Przejdziemy jeszcze na rufę, gdzie pokażemy Państwu platformę opuszczaną hydraulicznie i hydrauliczny gangway, czyli trap umożliwiający wejście na tą jednostkę.
Conduce e modera il giornalista Antonio.
Zapraszam. Co ciekawe, Ferretti Yachts 500 ma funkcjonalność nieco większych jednostek i świadczy to m.in. o tym, że mamy dwa niezależne wejścia z platformy do kokpitu. Platforma opuszczana hydraulicznie z tego tutaj poziomu. U nas na platformie będzie znajdował się Williams 285 Turbojet, to znaczy ponton ze strumieniowym silnikiem, w zasadzie odrzutowym silnikiem, o mocy chyba 90 koni z tego co kojarzę, więc no ponton, którym można pływać, można się bawić, można korzystać z tego pontonu jako narzędzia do holowania narciarza, banana, koła. No pełna frajda, czy dla dzieci, czy dla dorosłych. Myślę, że ten ponton naprawdę da dużo zabawy. I ostatnią rzeczą, o której wspomnę, jest trap hydrauliczny, składający się z trzech wysuwanych z siebie elementów, oczywiście z poręczą dla bezpieczeństwa. Sterowany jest również z poziomu kokpitu, natomiast oczywiście mamy również do trapu pilot, dzięki któremu możemy trap wysunąć, stojąc na pomoście, i umożliwia nam to bardzo wygodne wejście na jacht. No cóż, oto Ferretti Yachts 500. Ja pozdrawiam serdecznie z Wenecji i widzimy się w Chorwacji. Do zobaczenia!